Robimy walkę chłopaki kontra dziewczyny. Dziewczyny to, to jest like i sub lub y, dziewczyny to jest sub y, i like, a chłopaki to i komentarz. Ale chłopaki mogą napisać tylko jeden komentarz i w ten sposób mają wygrać. Nokia. Chłopaki wygrają i będą dawać mnóstwo odpowiedzi. Ale nie można dawać mnóstwo odpowiedzi, więc co, dziewczyny wygrają. I można lajkować komentarze, żeby wygrać jeszcze dodatkowo. I ci, co mają suba na kanale, to głosują na dziewczyny. A kto obojętnie, to sub, like, komentarz. No ja właśnie jestem porówno. Daję sub, like, komentarz. Mm, Właśnie nie jadę samochodem, ale ja nie jestem obojętnie. Hopy, hopy. Obojętnie, obojętnie, obo, obojętnie, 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 o, o, obojętnie, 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 ja tam wolę. Obojętnie, albo dziewczynę, bo ja jestem dziewczyną. Jesteśmy dziewczynami, znaczy. Y, y.